Mleko pewnie 0 i mleko 2%. Czy 3,2?
O, to będzie trudny test.
3,2.
3,2.
Takie najbardziej tłuste wziąłem.
A drugie jest 0,0 czy 0,5?
0.
0,0, tak.
Totalnie 0.
0,0.
Totalnie 0%.
A dobrze, że w białym kubku. Tak, wiesz, jakby były przezroczyste, to...
A różni się strukturka trochę.
No.
Bąbelki ma jedno, drugie nie ma bąbelków. Nie wiem, możemy pokazać.
Ale zobacz, no nie ogarniesz, bo i tak jest białe, nie?
Po zapachu.
Oj, mleczko to wypiję chętnie.
Po zapachu to mi pasuje.
Teraz reset ryja.
Nawet kolor.
Trudny test. Ogólnie oba są bardzo dobre.
Oba są dobre. No.
Nie wiem, czy nas nie oszukał, ale moim zdaniem drugie jest 3-2.
A ja nie wiem, które pierwsze jest za które drugie.
Ja jestem...
Pierwsze macie oznaczone taśmą, które dostaliście.
<laughs> Przestałeś nam ufać. Dobre mleczko. Nom, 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 nom.
Z mlekami mam tak. Teraz się może okazać po tym, że nie mamy racji jednak. Ale jestem tak raczej w 100% pewny, bo ogarniam o co chodzi, że to ma tam 3, 3,2, coś takiego, że to powinno być.
<laughs> Ale jestem tak...
No a jak nie, no to wiadomo, że chuj mi w dupę, ale <laughs> idę na pewniaczka, że jak to, to strasznie się zdziwię.
Pierwsze?
Pierwsze jest tłuste, bo jest bardziej, jest fajniejszy troszeczkę smak, a to drugie jest trochę jakby bardziej rozwodnione właśnie.
Na bank.
Ja nawet po konsystencji obstawiam to drugie.
Że jest fit, że jest zero.
Wydaje się tłustsze. Nie, ja na odwrót mówię niż wy.
A, na odwrót, ale właśnie kurczę, boję się tego.
Wydaje się tłustsze w konsystencji.
Boję się tego, bo mi smakuje, o wiele lepiej mi smakuje pierwsze. A dobra, ja zostaję przy tym, co powiedziałem.
Wojna! Ktoś wygrał, ktoś przegrał.
Zostaję przy tym, co powiedziałem. Jeżeli mleko zero jest lepsze niż...
To już ogólnie wygląda właśnie jak, no po prostu inny płyn niż mleko, bo zostało usunięte wszystko tłuste.
Dobra. Czy oznaczony taśmą kubek jest z mlekiem 0, czy z mlekiem 3,2%?
Ja mówię 0, oni mówią 3-2.
Zostanę przy tym też.
Kubek oznaczony taśmą jest z mlekiem 3,2.
Czyli jest smaczniejsze.
Czyli Robur jest mistrzem mleka.
Nie no, ja też.
No ale Robur był w 100% pewny i chuj mu w dupę, jeśli nie.
Aha, no dobra.
No to wiadomo, że chuj mi w dupę.
Zobaczcie, praktycznie identyczne są te
No co ty pierdolisz?
Ale nie, pod światło je weźcie.
Tak.
Ale to może być ścięcie maszyny, nie?
Ale może być, no.
Nie sugerowałbym się. Pod światłem ten z taśmą jest taki...
Tłustszy.
U mnie jest on zarysowany bardziej właśnie i ja bym powiedział, że on jest właśnie mniej tłusty, ten z taśmą.
Ale tłustszy jest. Prawy? Kurwa, to znowu mamy, to na odwrót.
Tak, ten prawy.
Ja mówię na odwrót.
Ale stestujmy.
Beka, co?
Dobrze, że te taśmy są.
No beka.
Ja mówię, że lewy jest light, a prawy fat.
Trzeba sobie jeszcze wezmę tak po kawałku urwę, żeby po... O, ten jak się ten. Chyba tak, chyba Nie muszę jeść, bo już wszystko wiem. Ten z taśmą jest niskotłuszczowy, a ten bez taśmy jest tłuszczowy. Tak mi się wydaje.
Ty też tak uważasz?
Też tak uważam, że to jest fit.
Bez próbowania.
To jest fit z taśmą.
Kurwa, no to ja mam tak, że ja ufam wam, ale i tak powiem na odwrót.
Ale to zrób po swojemu. Zrób po swojemu, no. Tym bardziej, bo ty dużo jesz serów. Zawsze lubisz kombinować na te tosty. Chyba najdłużej z nas tak korzystałeś z tostów. Tak, wiesz, regularnie, że to nie była taka faza, że okej, teraz jem tosty przez 2 miesiące non stop, tylko że tak one są cały czas u ciebie, nie? Od 10 lat. Więc nie słuchaj się nas. A z drugiej strony Robur je dużo serów. Bardzo dużo serów. Tym bardziej, bo ty dużo jesz serów. A z drugiej strony Robur je dużo serów. Ale ja patrzę.
Ale ogólnie jeden i drugi, no, jest dobry ogólnie.
Jesteście gotowi?
No.
Talerzyk oznaczony taśmą był z serem light.
Tak jest. Czyli po punkciku my.
Dzisiaj mam dzień przegrywa.
No czasami tak jest. Możesz się popłakać, albo możesz próbować dalej i pchać piłkę dalej. Pytanie, co byś zrobił ty, z którego byłbyś dumny, a co byś zrobił ty, z którego miałbyś bekę.
Nie no, próbuję dalej, ale coś mnie intuicja zawodzi.
No.
Bo tu na przykład szedłem po tym, że on się świeci, więc może być taki tłustszy. Tylko po tym, bo w smaku znowu nie umiałem nic wyczuć, nie? Twaroż?
Twaroż.
Twaroż? Tam.
No mocna końcóweczka.
O, chyba to jest bardzo proste.
To jest ten twaróg, co... To jest ten...
Hajnowski?
Hajnowski, no.
Chojnowski.
Hojnowski.
Hajnowski.
No nie wiem.
No co mnie kurwa poprawiasz, jak nie wiesz?
Ja pamiętam jako Chojnowski.
Taśma chudy. Jak nie, to jestem kurwą jebaną.
Kurwą jebaną.
O kurwa. <laughs>
Taśma tłusty.
Ale dzisiaj mam taki dzień, że pewnie będę, kurwa.
Taśma tłusty. Taśma tłusty, 100%. Saker, jesteś jebaną kurwą.
100%, no. Nawet nie czytaj wyników, tylko już punkty zapisz i przejdźmy dalej.
No.
Ale serio dzisiaj jestem tą kurwą.
Taśma tłusty, bez taśmy chudy.
No i git. To jestem kurwą jebaną. Tak miało być.